Cześć, ja jestem Oscypek i witam Was na Paintball Kalisz. Dzisiaj goszczę na polu paintballowym w Kaliszu. E, jeździłem daleko, daleko, a pod płotem jest nawet spoko pole. Jest zbudowane od sześciu lat. E, Ekstrema Paintball Team Kalisz tutaj trenuje, zdobywca wielu, wielu pucharów. E, swoją drogą no jest gdzie strzelać, bo mamy tutaj prawie trzy hektary terenu, więc spokojnie, spokojnie jesteśmy w stanie się tu wybiegać. E, Przy ilości trzydziestu paru osób to naprawdę fajnie daje radę. E, jesteśmy po pierwszej rundzie. Pole tak naprawdę widziałem tylko przelotem, więc e, jestem mile zaskoczony osłonami. E, jest gdzie się schować, jest trochę naturalnego terenu, jest trochę tych fajnych beczek, za którymi można się schować. Więc bez problemu jesteśmy w stanie tutaj i pograć snajpą, jak i przy cekubówkach, bo tutaj niezła, niezła akcja też się odwalała na, na, na krótkie dystanse. Dzisiaj e, startuję z moją nową snajpą. Jestem po pierwszej rundzie, o w miarę jestem zadowolony. Muszę się przyzwyczaić, bo tragicznie po tylu latach wrócić do snajpienia, ale E czternaście też odkopię.
Siebie za twoje drzwi.
Mhm. Otworzyć ci bagażnik?
Nie, spoko, spoko.
Okej.
Jest okej, tak jakaś zasłona chociaż, wiesz?
Dobra, ja chyba wychodzę.
Jaka w przejściu?
Dobrze, daję ci strzelę.
Widziałem tylko główkę. Widzę główkę!
A ten to jest propera, ja nie wiem, kurwa.
A to już?
Słucham.
Kurwa w tym pasie, co miałem od Klaja. Kurwa, to było tak sztywne,
Możesz pozdrowić mamę.
Koń carrier to był.
Atak
Też to miałem, też miałem.
Oscypek.
Ale kurwa, to miał tak.
Lubi dostawać kulki.
On normalnie była tak tu, tu, tu się spinał, normalnie.
Dopinałeś sobie kamerę, nie?
Nie, właśnie nie miałem kamery.
Na żywo?
Dostał! Dwie rundy ze snajpą i musiałem odpuścić, bo no, trzeba się przyzwyczaić po tylu latach do gry e, trochę bardziej ostrożniej, trochę na dystans, więc szybko się przerzuciłem na moją E czternaście. No i od razu życie stało się piękniejsze. <laughs> Przebiega na lewą jeden. Ale murów nie pilnujecie w ogóle! Pod murem wam podchodzą jak k***a dzieciakom. Niżej, niżej, nisko, nisko. Na dwunastej, na dwunastej za takim betonem położonym jest gościu w hełmie zielonym. Jest tam beton, no k***a, widzę chyba, nie? No ja pierdolę, chociaż jeden. O kurwa, snajper tam teraz jest. Ło, nie utrzymam się. Uważajcie, na dwunastej za domkami macie dwóch. Ło, ja pierdolę, jak tu lota. Jestem rozpakowany, jestem już na swoim warsztacie, więc teraz mogę na spokojnie podsumować ten wyjazd. Pierwszy wyjazd mój i Sebka na pole paintballowe Paintball Kalisz. Cóż, pierwsze trzeba podziękować właścicielowi Adamowi za to, że nam, airsoftowcom, udostępnił pole. Pole paintballowe i tak naprawdę budowane z myślą o paintballu i ćwiczeniu do zawodów. Ponieważ jak wspomniałem wcześniej, Adam jest w drużynie, prowadzi drużynę, jest w drużynie paintballowej kaliskiej, która naprawdę gdzie pojedzie na zawody, zawsze wraca z pucharem, więc wielki szacun. W ogóle tak jak patrzę na ich poczynania na Facebooku, do której strony będziecie mieć link w opisie, stwierdzam, że nasi speedsoftowcy to po prostu są nawróceni farbiarze.
Ten sam strój, ten sam styl gry, tylko na prawilne kulki. I nie taplają się w farbie. Oczywiście te wszystkie dygresje to są z sympatii, ponieważ Adama i całą drużynę mocno szanuję i lubię. Sądzę, że to nie będzie pierwsza moja wizyta, jak i airsoftowców na tym polu. Hmm, miałem okazję z Adamem zamienić kilka słów na zakończenie. E, więc na pewno, na pewno pole nie będzie zamknięte dla nas, szczególnie, że pole będzie się zmieniać. To jest właśnie charakterystyka kaliskiego pola, którą przedstawił mi Adam, że to pole się zmienia. Tak jak pory roku, tak jak oni mają wolny czas, czy zamysł, czy gdzieś jak pojadą, podejrzą różne rzeczy na innych polach, tak wprowadzają zmiany u siebie. Szacunek, może następnym razem, jak tam się pojawimy, już to pole będzie wyglądać troszeczkę inaczej. Czy miałem satysfakcję gry na tym polu przygotowanym stricte pod paintball? No i nie oszukujmy się, zagrapiane imprezy integracyjne, gdzie po prostu trzeba się pokropić, a później się napić. E, tak. Dlaczego? Ponieważ teren jest e, urozmaicony. Jak sami widzieliście, jest trochę zieleni, jest troszkę, trochę, jest trochę krzaczków, po których można się tarzać, ale też są typowe osłony, z których można myk, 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 myk szybko e, skracać dystans do wroga. Też są naturalne przeszkody, naturalne przeszkody terenowe, jak rampa wyładowcza e, starej kolei. Sam fakt, że za płotem jeździ pociąg, który trąbi, stukocze, hałasuje e, i nadaje klimatu całej grze, a jeszcze dzisiejsza mgła, no to już była idealną oprawą tego całego zajścia. Mogłem pobawić się i przetestować swoją snajpę, świeżo przywiezioną do domu. No i oczywiście mogłem troszeczkę się wyżyć z E czternaście, która e, no bardziej nadaje się do mojego stylu gry as-, a, agresywnego, no bo <laughs> nie ukrywam, e, pierwsza runda ze snajpą, e, pocisnąłem dość mocno do przodu, po czym zrozumiałem, że mam jeden strzał na ileś sekund, a nie kilkadziesiąt strzałów na sekundę. Pomijając ten fakt, mimo wszystko bawiłem się wyśmienicie. Co prawda do snajperki jeszcze długo będę musiał się przyzwyczajać ponownie, ale sądzę, że to będzie fajna przygoda. Jeśli podobał Ci się taki vlog, który jak widzisz ewoluuje, nie zapomnij o subskrypcji, łapce w górze, to na pewno zmotywuje mnie do działania. A jeśli coś Ci się nie podobało może, napisz o tym w komentarzach, każda uwaga jest cenna. Jak Ci się podobało, to też napisz. Dzięki.